Cześć, tu Janek Jarząbek z L T T. Aktualnie dysponujemy najnowszą wersją oprogramowania grandMA trzy on P C w wersji jeden dwa zero dwa. W tym odcinku zobaczycie nowe możliwości funkcji Move in Black. Move in Black Settings w widoku Sequence Sheet dla poszczególnych Cue oraz kolumna Move in Black Preference. W systemie grandMA trzy możemy zmieniać ustawienia Move in Black globalnie dla całego show, czyli tak zwany default, dla całych sekwencji, tak zwana opcja defined oraz opcje dla poszczególnych cue. Wyłączę teraz moją główną pamięć. Obok zaprogramowałem prostą sekwencję składającą się z sześciu cue. Ustawienia mojego Move in Black dla tej sekwencji to oczywiście Move in Black włączone oraz Mode Early. Aby włączyć możliwość edytowania Move in Black dla poszczególnych cue, klikam w widoku Sequence Sheet na logo M A w lewym górnym rogu. Następnie z zakładki Mask aktywuję opcję Move in Black Settings. Teraz jeżeli w widoku Sequence Sheet przesunę się prawie że do końca w prawo, pojawia się wiele dodatkowych opcji związanych właśnie z Move in Black. Kolumną, którą dzisiaj się zajmiemy, będzie kolumna Move in Black Preference. Move in Black Preference umożliwia zdefiniowanie w kilku stopniach nasze preferencje co do zadziałania Move in Black w danym cue. Aby zmienić moją preferencję dla danego cue, wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy na komórkę w tym rzędzie, który chcemy edytować. Mamy tutaj sześć stopni preferencji dla użycia Move in Black. Teraz zobaczmy, jak wygląda nasza sekwencja. W pierwszej pamięci, tak jak widzimy, wszystkie urządzenia odpalone są na sto procent, świecą na kolor czerwony na środek sceny. Potem mamy kilka pamięci blackoutu. Tutaj w tym wypadku Move in Black zadziała oczywiście jak najszybciej, czyli już w tej drugiej pamięci widać, że ten Move in Black zadziałał. Potem mamy również kilka blackoutów, ale tutaj zostały opisane różne sytuacje i w szóstej pamięci urządzenia mają się zapalić, e, w pozycji szerokiej na kolor żółty.
Moje drugie cue nazwałem Blackout cisza, czyli tutaj po blackoutie potrzebujemy kompletną ciszę. Mogę już na etapie programowania danej pamięci zadecydować, że w tej pamięci na pewno nigdy nie chcę, aby Move in Black zostało użyte. Czyli mogę wybrać tutaj opcję Never. Następnie mamy drum solo, czyli solo na bębnach. To może być dobry moment do użycia Move in Black, ale nie zawsze też yy, wiadomo yy, najlepszy. Solo na yy, bębnach też nie zawsze musi być głośne, więc wybiorę na przykład właśnie Good. Potem mamy przemowę, więc no też nie jest to najlepszy moment. Możemy wybrać na przykład opcję Bad. I tutaj mamy burzę, czyli może być na przykład jakiś efekt dźwiękowy dosyć głośny tutaj zastosowany, więc to będzie na pewno najlepszy moment do tego, żeby użyć Move in Black. No i zobaczmy, co, co teraz się wydarzy. Jesteśmy w naszym pierwszym cue. Przechodzimy do drugiego. Widać, że nic się tutaj nie wydarzyło, ponieważ nie mamy tego morskiego tła. Ja może jeszcze przybliżę tutaj widok na nasze urządzenia. Widać, że one cały czas są w tej samej pozycji, czyli świecą do, świecą do środka. Dalej mamy solo na bębnach. Tutaj również nic się nie wydarzyło, pomimo tego, że zaznaczyłem opcję Good, ponieważ konsoleta widzi tutaj dwa cue dalej jeszcze wyższą preferencję, czyli nawet pomimo tego, że tu jest dobry moment, ale gdzieś jest dalej jeszcze lepszy, więc poczeka do tego momentu, gdzie ta preferencja jest na wyższym poziomie. Dalej mamy przemowę, więc również nie jest to najlepszy moment. I dopiero w piątym cue widać, że moje Move in Black zadziałało, urządzenia przestawiły się i teraz pięknie nam się zapalą w cue szóstym z odpowiednią pozycją i odpowiednim kolorem. W takiej sytuacji, jak widzimy tutaj, można szybko dojść również do wniosku, że mm, mogliśmy po prostu zaznaczyć tutaj opcję Move in Black Late, tak? Wtedy, yy, wtedy Move in Black zadziałałoby po prostu tutaj w pamięci yy, piątej, tak? Czyli, yy, czyli w burzy, bez ustawiania tych wszystkich, yy, tych wszystkich preferencji. Natomiast yy, zobaczymy teraz sytuację, w której właśnie te preferencje się przydają, nawet jeżeli tutaj mamy domyślnie mode early, który jest chyba najczęściej, najczęściej wybierany. Możemy sobie wyobrazić sytuację, w której reżyser na przykład rezygnuje z tego efektu burzy, czyli że tej burzy nie będzie, więc ja to cue kasuję, czyli wybieram delete na klawiaturze, jeżeli używamy skrótów kontrol D. Mogę teraz dzięki właśnie interaktywnym widokom kliknąć po prostu tutaj na cue piąte i już tej burzy nie mamy. No i jeżeli Jeżeli teraz miałbym ustawioną, właśnie tak jak zmieniliśmy tutaj, Move in Black Mode na Late, to ten Move in Black by się wydarzył właśnie teraz w tej pamięci czwartej, czyli, czyli w przemowie. A tego no z góry założyliśmy, że nie chcemy, aby w trakcie przemowy jakiekolwiek urządzenia się przestawiały. Czyli zobaczmy, jak teraz zadziała nasze Move in Black. Przechodzę do pierwszego Cue, tutaj dam zbliżenie na urządzenie. Pamięć druga, cisza, tutaj nic się nie dzieje, Move in Black Preference Never. No i tutaj mamy następną pamięć Drum Solo, Good. Dobry moment na Move in Black. Przechodzę do następnej pamięci i tutaj dzieje się Move in Black. Pomimo tego właśnie, że y, mamy ustawioną opcję Late, tutaj jest najlepszy moment według mnie y, właśnie na to, żeby Move in Black zadziałał. No i tutaj przy przemowie już te urządzenia są naszykowane do zadziałania w moim Cue szóstym. Mogę teraz wrócić kamerą do frontowego widoku. Odpalamy i urządzenia pięknie się zapalają z naszykowaną pozycją i kolorem. Także dzięki opcji Move in Black Preference dla poszczególnych Cue już przy tworzeniu danych pamięci mogę zadecydować o tym, czy chcę, aby Move in Black tutaj zadziałało, czy nie, i ustawić priorytety na wypadek, gdyby kolejność Cue miała się zmienić, albo jeżeli coś by właśnie wypadło z tej sekwencji, tak jak tutaj nasz efekt burzy. W kolejnych odcinkach nowe funkcje systemu grandMA trzy. Zapraszam.